Nie byłam nigdy tutaj na Kalwarii i jak jechaliśmy, to myślałam sobie, ten autobus nie wyjedzie. Naprawdę nie wyjedzie.
Jak jechałam tutaj po raz pierwszy, to było 5 lat temu, to wszyscy mi mówili, że będę tutaj przyjeżdżać co roku, że w ogóle fantastycznie, że franciszkańskie spotkanie młodych i że będę tutaj wracała co roku.
To jest miejsce, można powiedzieć, na uboczu. Jedzie się tak naprawdę tylko tutaj. Tu nic więcej poza sanktuarium nie ma.
Jak w ogóle jakieś franciszkańskie spotkanie młodych, Kalwaria Pacławska, nawet tego nie ma na mapie.
Atmosferę tego miejsca tworzy i klasztor, i sami Franciszkanie, i Bóg, który uważam, że w jakiś specjalny sposób działa tutaj w tym miejscu.
Przyjeżdżam na Kalwarię po to, żeby się wyciszyć. Mimo tego, że właśnie jest tutaj dużo, dużo ludzi przecież. To jest spotkanie młodych, więc jest dużo młodych. Jednak tak mi się wydaje, że to jest takie miejsce właśnie do wyciszenia się dla mnie.
Jest to miejsce, w którym tak długo jak nie ma koncertów i nic się nie dzieje, to jest cisza. Taka cisza, w której człowiek słyszy to, o czym myśli, to kim jest i to, co chce powiedzieć do niego w danym momencie Pan Bóg.
Tyle ludzi musiało pokonać te wszystkie górki, zakręty i przyjechali tutaj.
Rozmawiałem z wieloma ludźmi tutaj i był jeden taki motyw przewodni, że uważam, że to miejsce jest niesamowite, że w jakiś sposób jest wyjątkowe.
Najważniejsze w tych Eucharystiach, które były do tej pory, to to, że one są takie różnorodne. Każda jest inna, nie tak, to jest coś niespotykanego dla mnie. No wiadomo, idziemy do kościoła w niedzielę, czy w ciągu tygodnia, to jest praktycznie to samo, jeżeli chodzi o formę. A tu jest inaczej.
Msze to też jest coś, na co myślę każdy czeka, kto raz ich doświadczył, dlatego że jest niesamowita oprawa muzyczna. Ja nigdzie wcześniej ani w międzyczasie nie spotkałam się z taką scholą, z takimi pieśniami, które nie są takie oklepane, często są w ogóle nowe.
W parafiach ludzie często narzekają, że liturgia trwa za długo. No 50 minut po prostu można zwątpić. Tutaj zwykłe rzymskokatolickie liturgie łacińskie trwały po 2,5 godziny i się nie dłużyły. I rzeczywiście człowiek trwał na modlitwie i mijało mu to tak jak, no nie, żebym nie przesadził, no może nie kwadrans, no 3 kwadranse.
To jest właśnie nastawiona ta msza tak, no, na to, że tu młodzi przychodzą głównie i że chcemy tak z radością właśnie uwielbiać Pana Boga i przyjmować Go, cieszyć się tym.
Ta Eucharystia, całkiem inaczej ją przeżywam. Jest więcej radości, więcej uwielbienia i więcej otwartości w relacji z Bogiem. I zaczynam zauważyć, że każde słowo w Eucharystii nie jest, podczas Eucharystii nie jest w żaden sposób przypadkowe, że każde słowo ma konkretne znaczenie.
W tym roku właśnie jest tak ciekawie, bo była msza grekokatolicka, to tak na mnie zrobiło wrażenie. Jest tam dużo symboli, dużo też takiego zapachu kadzidła, dużo śpiewu. Kompletnie tego nie rozumiałam, ale no to było takie też bardzo ciekawe przeżycie i też takie poczucie, że właśnie tworzymy wszyscy wspólnotę.
Десниця Твоя, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, яка Ти для себе укріпив.
W czasie mszy czułam, nie wiem, czy można czuć bardziej i mniej Boga, ale ja czułam, wydaje mi się, że tak inaczej On działał w tym momencie. I po wyjściu z niej też, to też było, że ja jeszcze byłam w tym, to nie było tak jak w niedzielę po wyjściu z kościoła, nie rozmawiamy o tym, co było na Eucharystii, jaka była homilia, tylko o tym, kto jak był ubrany na przykład. To tutaj nie, tutaj było, czy czułeś to samo? Takie pytania między nami, między znajomymi, między ludźmi, z których spotkałam. To nie jest pytanie o to, czy ci było wygodnie, tylko jak ty to przeżyłeś.
Taką cechą charakterystyczną tego FSM było, że było ich strasznie dużo. Bardzo różnorodni, z bardzo różnym doświadczeniem. Charakterystyczne było także to, że nie wszyscy byli kościółkowi.
To są ludzie, którzy no jakoś chcą się też z nami podzielić ich własnym życiem. To są ludzie, którzy znaczy nie boją się, może jest im trudno opowiadać o sobie, ale mimo to chcą, opowiadają o Bogu, o tym, jak oni przeżywają właśnie wiarę w Boga.
Bardzo mi się podobało spotkanie z Darkiem Malejonkiem, które no, też pewnie dlatego, że było przeplatane koncertem, ale gość miał bardzo, bardzo ciekawe spostrzeżenia na temat właśnie życia i tego, że Bóg jest obecny cały czas w naszym życiu. Bardzo podoba mi się forma, w jakiej on to przedstawia i widać, że trafia do ludzi.
No były bardzo mocne świadectwa. Michał Lorenz, który opowiadał no historię taką, bym powiedział, że nikomu nie życzę jej powtórzenia, a były też takie normalniejsze historie. No takie opowieści o takim w miarę normalnym życiu. No coś się wydarzyło, ta wiara jakoś się rozwijała.
Pani Anna Seniuk. To była chyba dla mnie, to jest chyba póki co taki gość dla mnie, no, który chyba największe wrażenie na mnie zrobił. Stała przede mną praktycznie, byłam bardzo blisko jej i to, co mówiła, no, to było naprawdę prawdziwe. Ona mówiła swoje świadectwo, że tak jak wielu z nas była przy Bogu, potem się pogubiła, ale wróciła i teraz jest ten czas, że świadczy. I to po pierwsze, że właśnie mam taki szacunek za tą odwagę do niej i za to, że się tak naprawdę ona dla nas tak bardzo chyba przygotowała na to.
Mnie osobiście zawsze porusza w tych ludziach to, że nieraz pokonują setki kilometrów. To jest kwestia 500, 800, czasami nawet 1000. I tak naprawdę tylko po to, żeby spotkać się z nami przez godzinę, dwie i żeby dać nam świadectwo tego, czym żyją, żeby opowiedzieć nam o tym, jak do czegoś doszli. Myślę, że przemawia do młodych, którzy znają tych ludzi nieraz z telewizji, z gazet, z radia, a tu widzą ich parę metrów od siebie i słyszą to, co mówią i czasami myślą, taki gość, a mówi takie rzeczy, że niby tu go oglądam w telewizji, a on tutaj chce normalnie ze mną porozmawiać, mogę zadać mu swoje pytanie, w ogóle mogę go pytać o Boga, przecież kto w dzisiejszych czasach idzie i pyta się kogoś z telewizji, kim jest dla ciebie Bóg, jak go poznałeś, kim on jest dla ciebie. A tu możemy to zrobić i oni nie popatrzą się na nas dziwnie, tylko postarają się nam udzielić odpowiedzi.
To, co jest dla mnie charakterystyczne, to chyba to, że one były tak różnorodne, że jakby niezależnie od drogi, to każdy mógł znaleźć takie świadectwo do siebie, taki przekaz, który mógł go gdzieś dotknąć. I mówię, nawet i to jest najistotniejsze, to znaczy nawet nie te nazwiska, tylko to, że ci ludzie dają nadzieję.
Praca w grupach myślę, że pomaga ludziom się otworzyć, dlatego że ludzie spotykają się w takich grupach mniej więcej 10-20-osobowych, gdzie tworzą taką małą wspólnotę przez te kilka dni, gdzie mogą podzielić się tym, co przeżyli, tym, co odkryli, tym, co im się podobało. Mogą zadać różne pytania, mogą podzielić się swoimi doświadczeniami. Czasami można usłyszeć naprawdę ciekawe świadectwo.
Jestem pierwszy raz animatorką na FSM-ie. Byli ludzie, którzy chcieli przyjść i którzy chcieli się nakarmić słowem i takim właśnie doświadczyć, z czym każdy z nas przyjechał. Mogliśmy się podzielić, mogliśmy się właśnie zbudować tymi wypowiedziami, doświadczeniem innych. Tematyka też jest moim zdaniem ciekawa i ważna, bo o ocaleniu w kontekście rodziny, ocalenie jako nawrócenie, ocalenie, czyli zaufanie.
Coś, co było właśnie takim pomocną sprawą pracy w grupach, to było próba graficznego przedstawienia pewnych spraw, próba takiego prostego wytłumaczenia, bez zawiłych teologii, bez jakiegoś mieszania, ale właśnie ze względu na to, że odbiorcy byli w takim, a nie innym wieku, animatorka próbowała w jakiś sposób się dostosować i to było takim ogromnym plusem tej pracy w grupach.
Wieczory są takie szczególne, dlatego że co wieczór jest koncert innego zespołu. Każdy znajdzie coś dla siebie, bo jest tu hip-hop, rap, reggae, są takie zespoły uwielbieniowe, jest franciszkańskie Fioretti, które występuje rok w rok i podbija serca wszystkich młodych. I jest to naprawdę taka niesamowita radość, moc bijąca od tych ludzi, którzy tańczą, śpiewają, którzy krzyczą po prostu ile sił mają w płucach, skaczą.
Siewcy Lednicy. I nigdy ich prędzej nie słyszałam, nie byłam nigdy na Lednicy. Może jakieś 2-3 razy, jak gdzieś jakąś muzykę słuchałam w internecie, to mi się tak przewinęli. Ale to, co oni tutaj zrobili przy tej scenie z nami, <laughs> to było niesamowite. Taka radość, taniec. Się okazało, że połowę ich piosenek znam skądś indziej, bo są to, że mogłam też śpiewać, tańczyć, pokazywali nam różne tańce. I przy tym wszystkim chwalili Boga przez taki taniec, przez śpiew, przez to, że byliśmy wszyscy razem, że można było zatańczyć z kimś, kogo się nie zna i teraz jak na przykład mijam kogoś, to o, cześć i w ogóle, to tutaj dużo daje.
Koncert Full Power Spirit. Oni byli kiedyś u nas Franciszkanów. Od tamtego czasu na przykład w moim życiu bardzo dużo się zmieniło, bo zmotywowali mnie do poprawy jakby jakości mojego życia przez wyrzucenie pewnych zachowań i tak dalej, za co później byłem im podziękować, bo rzeczywiście zrobili konkretną robotę w moim życiu. I tak samo wydaje mi się, że wśród wielu młodych ludzi coś zdziałało ich słowo.
To była oczywiście świetna zabawa. No, trzeba się wyszaleć, wyskakać, wykrzyczeć z siebie to wszystko, co w nas jest, a jednocześnie w zasadzie wszyscy, którzy śpiewali i grali, dołączali do tego koncertu taki przekaz ewangelizacyjny. No, może to nie jest zaskakujące w miejscu na FSM-ie, tak, na Franciszkańskim Spotkaniu Młodych, ale powiedziałbym, to było bardzo charakterystyczne.
Nabożeństwa myślę, że w większości młodzieży kojarzą się raczej z czymś nudnym, z siedzeniem, z klęczeniem, z tym, że po 5 minutach tak naprawdę nie wiadomo, co się dzieje, o co tu chodzi i chodzi się dlatego, że trzeba, że rodzice każą. Nabożeństwa na FSM-ie myślę, że są czymś naprawdę niezwykłym, na co ja osobiście czekam zawsze cały rok i to jest coś, co jakoś tak najbardziej do mnie trafia. Odpowiednia aranżacja muzyczna, światło, to tak też przemawia do tych wszystkich zmysłów i dzięki temu możemy to przeżyć głębiej. Nieraz pojawiają się łzy szczęścia, wzruszenia. Ludzie przeżywają to, myślę, naprawdę głęboko i można sobie uświadomić to, z czym tak naprawdę mamy problem, bo często uciekamy od nich w ciągu roku, bo zawsze nie jest ten czas, dzisiaj nie ma humoru i właściwie to problemu nie ma i zamiatamy go pod dywan. A myślę, że tutaj właśnie nie czujemy się sami przede wszystkim z tymi problemami, bo widzimy obok ludzi, którzy tak samo mają, z czymś sobie nie radzą, też są czymś zniewoleni. I możemy razem najpierw to przecierpieć, przepłakać, a później razem się radować z tego, że Chrystus daje nam znowu kolejną szansę i że możemy znowu zacząć na nowo.
Nabożeństwa zawsze wywoływały we mnie tak dużo emocji. Radość, ale i smutek. Był taki moment, kiedy podchodziliśmy do kapłanów, kiedy mogliśmy im powiedzieć, co chcemy zawierzyć Panu Bogu. Oni pomodlili się nad nami, pobłogosławili nam. No i kiedy tak się właśnie zebrali wszyscy w kolejce do kapłanów, no to ja tak jeszcze siedziałam w ławce i sobie pomyślałam, no dobra, Panie Boże, ale z czym ja tam pójdę, co ja mam temu księdzu powiedzieć, co ja mam Ci oddać? Przecież wydaje mi się, że tam jakoś w miarę Ci ufam, nie? I tak Zawierzam Ci swoje życie, ale potem spłynęła na mnie myśl, chyba Duch Święty zadziałał, no że jednak jest coś tam we mnie, co tak nie do końca oddaję Panu Bogu. Gdzieś tam zauważyłam jednego franciszkanina, więc podeszłam do niego, powiedziałam mu tam, pomodlił się nade mną i poczułam taki pokój i spokój w sobie, w sercu.
Te nabożeństwa właśnie mi się wydaje, że dały mi najwięcej na tym FSM-ie. Najwięcej przemyśleń, najwięcej właśnie zastanowienia i refleksji nad pewnymi zachowaniami czy sprawami w moim życiu. I czy to było właśnie nabożeństwo związane z ocaleniem, czy to było nabożeństwo związane z sakramentem pokuty i pojednania. Z każdego można było wynieść coś ciekawego, jakąś myśl, jakieś postanowienie na czas, który przyjdzie zaraz po FSM-ie.
Zaczyna się tak naprawdę od pokazania nam naszego życia, bo często są scenki na początku, potem jest modlitwa przeważnie, są świadectwa, które też naprawdę wiele dają, no bo mogę zobaczyć, co inni, którzy już tutaj byli na przykład, jak oni to przeżyli, jak to wspominają. Wspólna modlitwa, modlitwa taka odważna, że modlimy się na głos. Stoi, nie wiem, kto stoi obok mnie, za mną, ale to nie jest ważne, bo nie myślimy o tym, czy ktoś na mnie patrzy, czy ktoś nie patrzy, czy jak się zachowuje, bo każdy myśli w tym momencie, każdy w tym momencie rozmawia z Bogiem tak naprawdę, to jest jego wewnętrzna rozmowa i mam tą świadomość.
Było w nich coś takiego, co uzdrawiało. Eucharystia dawała siłę, a te nabożeństwa pozwalały zderzyć się z tym, co nas trapi, co jest naszą chorobą, co jest naszym doświadczeniem bólu, zranienia, niewiedzy czy nadziei. Nawet jak ludzie w ich trakcie płakali, to zawsze to znaczyło, że to dotknęło czegoś w nich. Czegoś, czego być może nigdy więcej i w żadnej innej sytuacji by nie dotknęli. I to dotknięcie chociaż wywoływało czasami ból. To była droga do tego, żeby to dalej uzdrawiać. Pierwsza rzecz to jest radość. To jest taka bardzo charakterystyczna cecha i to tworzą różni ludzie. Ja wiem, ojciec Piotr bez wątpienia, który cały czas się śmieje, wymyśla jakieś nowe żarty, ale nie tylko, bo to nie chodzi o taką radość tylko polegającą na żarcie. To jest, tu widać taką radość głębszą.
Nie przechodzi się obok nikogo obojętnie. Idziemy, wracając z koncertów, wychodząc z Eucharystii, jak się cieszymy. Czasem ktoś idzie, macha, to się mu pomacha, ktoś coś krzyknie.
Cały czas tutaj widzę wspólnotę. To jest dla mnie niesamowite, że ci wszyscy ludzie bez powodu się do siebie uśmiechają, że ci ludzie nie mają żadnego problemu z okazywaniem sobie jakiejkolwiek pomocy czy czułości. To jest takie zwykłe tam powiedzmy rozłożenie komuś namiotu, czy prawda, pomoc w najprostszych rzeczach. To jest dla mnie coś niesamowitego, że ci ludzie są, to jest dla nich takie naturalne.
Jeżeli to było w środku miasta, nie wiem, czy byśmy mogli się tak cieszyć, bo cisza nocna i w ogóle. A tutaj to jest czas dla nas. No i samo sanktuarium, które z zewnątrz jest takie skromne, bym powiedziała, ale w środku jak się wchodzi i widzi się choćby sam obraz matki tutaj kalwaryjskiej naszej, to no on jest piękny i już patrząc na nią można się tak zachwycić.
Przyjechałam pierwszy raz, to było 5 lat temu i rzeczywiście wracam tutaj co roku, dlatego że jest to koniec świata, ale jest to najpiękniejszy Boży koniec świata, skąd widać wszystko jakby z zupełnie innej perspektywy, gdzie człowiek naprawdę jest bliżej Boga, bliżej innych ludzi, tak naprawdę czasami bliżej samego siebie, którego często gdzieś gubimy w ciągu całego roku pracy, nauki i miliona innych zajęć.
Na początek to uśmiech na twarzy, radość w sercu i taka niecierpliwość, kiedy się w końcu te wakacje zaczną, żeby już był lipiec, żeby tam było w okolicach 20-25 lipca, bo jednak ciągnie. Jak się już przyjedzie raz, tak mi się wydaje, to potem już właśnie się mierzy czas kalendarzowy od lipca do lipca, a tam w międzyczasie to nieważne.
Ostatni dzień to jest widać taki smutek, że już koniec, że tak krótko, że mogłoby być dłużej.